Liczę.
No to jest 99% na petki, ale można polecieć. Dobra, w takim razie otwieramy skrzynkę. 1% knife, no i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie ten knife, czy nie. Siema, witam was w nowej serii na kanale polegającej na rozdawaniu skinów widzom w CS-ie po prostu. Jak widzicie, jesteśmy na stronce tutaj keydrop i jest dzisiaj ze mną Mujus jako wstępny odcinek.
Dzień dobry.
Siemka, siemka. Jak widzicie, mam tutaj 47 zł. Co każdy odcinek będę rozdawał po 20 zł, tylko jako iż to jest odcinek wstępny, to dzisiaj Mujus będzie miał do wydania 27 zł, na co tylko chce. Co wygra, będzie jego. Będziecie oczywiście w każdym nowym filmie dostawać potwierdzenie, że osoba, która występowała w odcinku, dostała te skiny, ponieważ będą się czekać 7 dni po wypłaceniu, więc dlatego to będzie w następnym odcinku. Mujus, 27 zł dla Ciebie do wydania dzisiaj.
Dobrze.
Pamiętaj, żebyś za szybko tego nie przegrał, żebym ja miał materiał do obrobienia i do wrzucenia. No i pamiętaj, żebyś też jakbyś w przypadku wygranej jakiegoś skina, to żebyś sobie za szybko go tak samo nie chciał wypłacić. Także zaczynaj. Myślę, że chyba z Keydropem miałeś do czynienia, więc znasz tutaj skrzynki. Tutaj ogólnie nowe doszły, nie wiem, czy widziałeś. Widziałeś?
Nie, nie widziałem.
Tutaj 50% knife jest 1% knife, jest guard, jest gold, jest secure, bodajże, jeśli dobrze to czytam. No, na połowę skrzynek tych cię troszkę nie stać, nie, w sumie tylko na dwie. Ale też szkoda by było otwierać jakąś drogą, bo mógłbyś od razu przegrać, więc słucham, oddaję ci głos i
No to ja bym poprosił na pewno jeden knife.
1% knife?
Skrzynkę, jedną.
Jedna mówisz, tak?
Jedną.
Ale co, liczysz na kosę?
Liczę.
No to jest 99% na petki, ale można polecieć. Dobra, w takim razie otwieramy skrzynkę. 1% knife, no i zobaczymy, czy rzeczywiście będzie ten knife, czy nie. No, Mujus, chyba petka.
No niestety, więc pójdźmy może do Ice Blasta.
Chyba petka. Sprzedać? Sprzedać? Czy co z nim zrobić?
Nie, zostaw, zostaw. Może potem upgrader siądzie.
Okej. A, ja jeszcze przed odcinkiem otwierałem dwa milspeki i zostawiłem ci tak, że te skiny będą twoje. One tam 75 groszy kosztują, więc w sumie nie za dużo, ale pamiętaj o nich, że tam ci daję te 75 groszy.
Dobrze.
Także słucham, co dalej, bo nie słyszałem.
No dobrze. Ice Blasta, jeżeli jest taka. O, oczywiście, że jest.
Jest, tak. Za złoty 50, tak? Ile? Ile ich otworzyć?
Tak.
Czy jedną?
3 na start.
Trzy? Dobrze, 5 zł, lecimy. Dobra, chyba
I No jej.
No chyba nie najlepiej, powiem ci. Złoty 62, no chyba peszek. Ile ci zostało? No tam prawie...
To może teraz jakiś upgrader na razie.
Dobra, jak najbardziej, jak najbardziej. Mówię ci, dodaję ci swoje skiny 2.
No to najlepiej.
Masz tutaj...
Łącznie.
No 2,50, trochę mało, powiem ci, trochę mało, bo wydałeś już 8, więc trochę... No trochę bieda, ale to nic, może się odrobisz.
No to poprosiłem upgrade'a tego P250, Maka i
250. Mhm, słucham dalej.
5-7.
Mhm. Procent?
Do, procent. No na tego Glocka fioletowego.
Field Tested, Battle Scarred? A, to chyba Field Tested, bo Battle Scarred jest w tej samej cenie. Ulepszać go po prostu, tak o.
Tak, tak.
Lewo, lewo, prawo, triangle mod.
Lewo.
Lewo, okej, dobrze, proszę bardzo. Oj, chłopie, ja już to czułem, że to nie siądzie. Czułem, że to nie siądzie, bo za mocno się zakręciło.
Aj.
Za mocno się zakręciło. Ja już to widziałem.
No to dawaj jeszcze te wszystkie.
Dobra, co dalej? Mhm.
Na lewo. Na skinka Mac 7.
Mac 7, już szukam, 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 szukam.
Tam Tak.
Ten.
Tak.
Okej, lewo, tak?
Ładny jest.
A na pewno chcesz 43%, czy wolisz może 50%?
Lewo. Chciałbym, żebyś zrobił jakoś do 50.
O dobra, to ja ci muszę, wiesz co, zmienić w takim bądź razie cenę skina, więc raczej to Mac nie będzie. Wybierz sobie coś z tych skinów, które... Czekaj, bo tu mam jakiś błąd.
No to myślę, że
O dobra, wybierz sobie coś z tych skinów. Może nitro być też ładne jest.
M4.
Okej, i masz tu no prawie 50%.
No to spin.
Dobra. Oj, to może siąść, to może siąść, no.
O, siądzie. Dobra, jestem na 0. Znaczy, no, prawie na 0.
Dobra. Powiedz mi, co z tym robisz. Czy zostawiasz sobie na razie, lecimy dalej?
Na razie zostawiamy i lecimy do skrzynki Toxic.
Dobrze, dobrze. Toxic? O kurczę, pieczone, powiem ci, nie znam takiej, aczkolwiek zaraz ją tutaj namierzymy. A jest, dobra, jest, jest, jest.
O.
1, 2, 3, 5.
Jedną.
Proszę bardzo.
Łącznie.
Lecimy. Uwaga, masz skinka. O kurczę, pieczone.
Oj, ci to może nie.
O kurczę, pieczone.
2 złote, no to sprzedaj i otwórzmy jeszcze jedną może.
Tak, na pewno. Pamiętaj, że zostało ci 12 zł.
Na pewno.
Teraz 14. Pamiętaj.
14, czyli będę miał 8 zł. Dobra.
Mhm, dobrze.
Później będziemy lecieć. Tak.
Oj, fajnie jakby ten w sumie MP9 wyleciał. Nie, zobaczymy jak ten rewolwer.
4 złote.
No, 4 złote.
Zostaw, zostawmy, zostawmy.
Dalej się nie zwróciło, okej. 7 ziko, dalej na twoim koncie.
I po 7 ziko, więc może jednak jeszcze tego 1% knife.
Mhm. Proszę bardzo, czyli znowu ryzykujemy, tak?
Tak.
No dobrze, proszę bardzo. No powiem ci, że to jest potężne ryzyko. Raczej jak tu wchodzi, to raczej z grubą mamoną. A powiem ci, już <laughs> myślałem, że jest ta kosa. No, dopóki się nie pojawiła ta petka. No niestety. Niestety.
Nie, zostawmy, zostawmy, nie sprzedajmy.
Myślę, że mój z tą skrzynką trzeba przyjść naprawdę bogaty.
No.
<laughs> Bogatym.
No dobra, no to skoro mamy 3 złote, no to czy stać mnie na dwa Ice Blasty, czy raczej nie?
3 złote ci zostało. 3 złote. Mhm. Czy będziecie stać na dwa Ice Blasty? 3,15? Raczej nie. Nie, będziecie stać. Będzie. Powiedzmy, że będzie.
Dobra.
Ten grosz możemy wybaczyć. To lecimy.
Dobrze, no to dawaj, lecimy. I będzie upgrader ewentualnie.
O, Franklin wyleciał.
Franklin
Za 4,50, więc się zwróciło jak najbardziej.
za 4,50, więc możemy otworzyć jeszcze jedną. W sensie sprzedaj Franklina musisz sprzedać niestety.
Petkę? Okay. Nie, mógłbym sprzedać. A, dobra. Okej, w takim razie lecimy.
I otworzyć jedną.
Jak najbardziej. To czy jeszcze będzie stać, powiem ci, że na więcej.
A,
Zobaczymy, ile ten mak. On tutaj może być nawet do złotówki warty. Nie, 43 grosze.
no to jeszcze jedną.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
I upgrader.
Mhm. Zobaczymy, ile masz siana. O, szkoda, że nie siadł ten famas. Powiem ci, że byłbyś bogaty.
Tak myślałem. Dobra, no to upgrader.
Złoty 30. Mogę ci jeszcze polecić Milspeka, bo cię będzie stać na Milspeka, wiesz?
Złoty 3. Tak, no to Milspeka w takim razie jeszcze. Prosił. Tak, na szybko, w sensie żeby przyspieszone tempo było.
Mhm. Fast speed. O, dobrze, dobrze.
No.
To wyłączę dźwięk przy okazji. Tak, tak zrobimy, o. Bez dźwięku to będzie speed, uwaga. No, prawie ci się zwrócił na upgraderze jednym spinem, możesz sobie odrobić.
Dobra, no to upgrader.
Czekaj, sprawdzimy, ile jest kasy.
Ile jesteśmy na minus?
O kurczę, no 17 zł na minus, 16. Powiem ci, że chyba to nie twój dzień, aczkolwiek pamiętaj, że dwa dobre spiny i już masz nawet do 40 zł.
No to trzeba upgrade'nąć coś.
Słucham się ciebie.
No to P20, P250, ten, to tak, nie wiem, jak to się nazywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
To i rewolwer.
Rewolwer, czyli 5 zł lecisz, tak?
Na prawo, tak, na prawo.
Słuchaj, ale chcesz 50% czy chcesz 44%?
50, żeby było takie pewne.
Okej, to weźmy, <laughs> pewne mówisz. Zobaczymy. To tu chyba będziesz miał... No, może być 48 czy do 50 dobić?
A może być ten Gali AR? Ten taki zielono-biały?
Może być. I tu będziesz miał 48,50.
No, czyli będzie git. Tak, żeby to kółko się kręciło, nie ten wskaźnik.
Aha, czyli tak, circle mod, tak?
Tak.
I lecimy, tak?
Tak.
Lecimy w takim razie. Oj, bez dźwięku, bo wyłączyłem dźwięk, ale to trudno i... No kurczę, wciągnę, no szkoda, no szkoda, bo fajny skinek to był, ładny skinek to był.
Aj, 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 aj.
No to skoro mamy już 5 zł, to żeby nie wyjść na zero,
No kurczę, wieczorem powiem ci średniawo tutaj to widzę, średniawo.
więc pewnie emeczkę wypłacę, a M57 i te trzy skinki,
Jak? Aha, okej. Okej. Słucham się ciebie.
no na jakąś, na jakiegoś kałaszka za 3 zł, albo jest taki, albo na Galila.
Oj, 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 czekaj, czekaj, to my musimy tutaj poszukać. Jest kałaszek za 6 zł, to będziesz miał na niego 43%. To jest Uncharted, masz Elite Builda za ten sam procent, jest trochę ładniejszy, 42%.
Nie, to chyba nie. To myślę, może jakiegoś uspa? Masz uspa?
Uspa. Czy my tu znajdziemy jakiegoś uspa? No możemy dać nawet do 4 zł i poszukać po prostu jakiegoś uspa. Bo, o, jest tutaj flashback, masz na niego 60%.
No to dawaj.
Prawo, lewo, circle mode.
Prawo, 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 prawo.
A czekaj, circle mode? Bo mam odpalony.
Nie, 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 nie. Nie, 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 lepiej nie.
Okej, dobrze, no to lecimy prawo. No powinno, powiem ci, że to siąść i siadło.
Siąść.
Czyli masz 4, 5, 6, 7 zł. Dalej jest to 20 zł na minusie. Powiedz mi, co robimy. Jasne, możesz to wypłacić.
Jakbym te upgrade'ował, to jakie byłyby skinki? Jakbym te dwa upgrade.
Na wszystko? No tu już byś miał ładne skiny.
No.
Tu już byś miał ładne skiny.
Jakiegoś uspa dałoby radę?
Powiedz, czekaj, jakbyśmy tu zrobili tak 13 zł, żebyś miał jakieś fajne szanse. No blueprintem miał być Battle Scarred 50%.
Uuu. To circle mode. No i trzeba by...
Mówisz? Czyli albo... Czyli na pałę lecisz, tak?
Wszystko albo nic.
Rozumiem. Lewo, prawo?
Lewo.
Lewo, proszę Państwa, Circle Mode. No to lecimy.
Nie. No i przeleciało mi życie przed oczami. Trudno.
No i chłopie, mamy dokładnie nic. Dokładnie nic. No z niczym nie wyszedłeś. A szkoda, bo ten Galil mógł siąść i to też teraz mogło siąść. Więc no pecha trochę miałeś, bo nawet przed filmem jak otwierałem mi speka, to mi za 2,50 siadł skin tobie po 20 groszy, więc wcale nie 20 razy więcej. No ale wiesz, no szkoda, szkoda.
No trudno, trudno.
Jak nie udało się tobie, to uda się innym. Zawsze jest taka zasada, że jeśli nie tobie, to komuś innemu, więc w takim razie zobaczymy, co z tymi 20 złotami się stanie. A jeśli wy chcecie wziąć udział w takim odcinku, to musicie wbić na Discorda. No i stamtąd będę brał już osoby, tylko musicie mieć CS-a, żebym ja mógł te skiny wam wysłać, bo tak bez CS-a tak średnio, żebym mógł was przyjąć. Mówię, zadowolony jesteś czy nie? W sumie W sumie tak...
To 27 zł.
W sumie tak i nie, bo tak, bo wziąłeś udział w filmie, nie, bo przegrałeś, więc <laughs> chyba nie.
No.
No dobra, no trudno. Trudno się mówi. Ktoś i tak przegrać musiał. Zobaczymy, co z tymi 20 się złotami stanie. Ja pewnie zaraz będę nagrywał kolejny odcinek, bo po to wpłaciłem więcej, żeby od razu nagrać filmiki na zapas. Także dzięki za oglądanie. No Mujusowi się nie udało, może tobie, osobie, która ogląda teraz ten film, się uda. No i powodzenia przyszłym osobom. No a na dzisiaj to by było chyba tyle. Dzięki Mujus za wzięcie udziału, za tutaj przyjęcie zaproszenia, bo akurat ja Cię tutaj zaprosiłem do tego odcinka jako wstępnie, za to, że streamujesz na moim kanale.
No.
No i myślę, że miło mi się gadało z Tobą i otwierało się skrzynki.
No.
Także dzięki wielkie. No i trzymaj się, Mojus. Siemaneczko, siemaneczko.
I siemka, widzowie.
Siemka, siemka.